Historia, którą dzisiaj opowiem, była już na kanale Ze zbrodnią w tle, ponieważ pojawiła się już w pierwszym odcinku. Niestety, jakość tego nagrania była na tyle zła, że postanowiłam nagrać go ponownie. Jeżeli słyszeliście już tą historię, to jeszcze w tym tygodniu powinien pojawić się normalny, regularny, nowy odcinek, a jeżeli nie słyszeliście tej historii, to zapraszam serdecznie. Zabiorę Was dzisiaj do Spalding, miasta w północno-wschodniej części Anglii. Mieszka tutaj pięcioosobowa rodzina państwa Hart. Mama Claire, ojciec Lance oraz trójka dzieci: Ryan, Luke i najmłodsza Charlotte. To właśnie tutaj, 19 lipca 2016 roku, zakończyło się życie trójki z nich. 14 lipca 2016 roku Luke i Ryan Hart jechali wynajętą ciężarówką do swojego domu rodzinnego. Musieli się spieszyć, bo stać ich było tylko na kilka godzin wynajmu. Kiedy przyjechali w umówione wcześniej miejsce, dali znać mamie, że już są, ale nie otrzymali żadnej odpowiedzi. Zaczęli do niej dzwonić. Nadal nic. Po trwającym nieskończoność 15 minutach ich matka w końcu oddzwoniła i powiedziała, że ojciec rano był w złym humorze i postanowił, że odwiezie ją do pracy osobiście. Nie mogła mu odmówić. Dlatego chłopcy musieli pojechać po nią do pracy i wrócić razem do domu, tracąc przy tym tak cenny czas. Kiedy wrócili na miejsce, od razu zabrali się do pracy. Zaczęli pakować rzeczy i ładować je na ciężarówkę. Nie odbyło się oczywiście bez problemów. Musieli namęczyć się z otwarciem skrzyni, w której ich ojciec zamknął dokumenty wraz z paszportem matki. Wezwali więc ślusarza, który otworzył skrzynię. W końcu cała trójka, z dwoma psami i zapakowanym na pace całym dobytkiem życia, jechała do wynajętego mieszkania. Brakowało tylko młodszej siostry, Charlotte, która była na wakacjach ze swoim chłopakiem. Miała dołączyć do mamy zaraz po powrocie. W czasie tej podróży do nowego życia w ciężarówce dosłownie mieszały się obawy, szczęście, ale przede wszystkim nadzieja i nieodparte poczucie wolności. Ryan Hart w tajemnicy przed swoim ojcem pracował w Holandii. Głównie dzięki temu było ich stać na to, żeby Claire i Charlotte mogły wynająć mieszkanie i uniezależnić się od despotycznego ojca. 19 lipca Ryan również był w Holandii. Spokój jego porannej rutyny przerwała informacja, którą przeczytał na stronie BBC. 3 osoby nie żyją po strzelaninie w Spalding. Natychmiast napisał do swojej mamy. Kiedy nie otrzymał odpowiedzi, napisał do siostry.
Charlotte była nastolatką, jak większość nie rozstawała się z telefonem, dlatego odpisywała praktycznie natychmiast. Więc kiedy nie otrzymał odpowiedzi, zaczął się poważnie denerwować. Zadzwonił do swojego brata, który był w Anglii, i podzielił się z nim swoimi obawami. Kiedy nie został dostatecznie uspokojony, zadzwonił na posterunek policji w Spalding. Policjantka zapisała jego dane i obiecała, że odezwie się do niego, jeśli jego mama i siostra miały coś wspólnego ze strzelaniną. Kiedy policjantka oddzwoniła, zaproponowała jak najszybsze spotkanie, ale kiedy usłyszała, że Ryan jest za granicą, poprosiła go o kontakt do brata. Ryan był zupełnie zdezorientowany. Twierdzi jednak, że nie ma żalu do policjantki, ponieważ zachowała się w pełni profesjonalnie. Kolejnym telefonem, który odebrał, był od przyjaciela jego mamy. Wyjaśnił, że był na policji i potwierdził jego najgorsze przypuszczenia. W strzelaninie pod basenem zginęły 3 osoby. Claire, Charlotte i Lance, jego ojciec. Pierwsze dni po morderstwie były straszne dla wszystkich, a szczególnie dla Ryana i Luka. To miał być ich pierwszy weekend spędzony we czwórkę bez ojca. Zamiast tego musieli iść do kostnicy, żeby zidentyfikować swoją siostrę. Zasugerowano im jednak, żeby nie oglądali mamy. W książce braci Hart Ryan opowiada, że w czasie pogrzebu nie mógł odegnać od siebie myśli, że w tych trumnach leżą dwie najważniejsze kobiety w jego życiu, które zawiódł, bo nie był w stanie obronić ich przed ojcem. A teraz białe lilie dla mamy, pomarańczowe chryzantemy dla Charlotte. Po pogrzebie przyszedł czas na wyjaśnienie całej sprawy. Ryan i Luke spędzili długie godziny na opisywaniu ich dotychczasowego życia. Ich pierwsze wspomnienia sięgają farmy, na którą przeprowadzili się, gdy u Luka stwierdzono silną alergię na orzechy. Wtedy ojciec zdecydował, że muszą go odizolować od wszystkich potencjalnych zagrożeń. Dlatego przenoszą się na farmę i tam będą produkować własną żywność. Niestety, dom na farmie, pośrodku niczego, nie nadawał się do zamieszkania. Dlatego przez rok rodzina mieszkała w kamperze postawionym na terenie farmy. Claire hodowała zwierzęta, prowadziła też ogródek, w którym uprawiała wszystko, czego potrzebowała ich pięcioosobowa rodzina. Dzieci większość czasu spędzały na dworze, bawiąc się wspólnie. Głównie Charlotte cieszyła się z tego trybu życia, uwielbiała spędzać czas ze zwierzętami w otoczeniu przyrody. Bracia nazywali ją pieszczotliwie dzieckiem natury. W 2001 roku przenieśli się do Moulton. Wprowadzili się do domu po jakiejś starszej kobiecie, która niespecjalnie dbała o dom.
Nie wiadomo jednak, czy było to spowodowane jej usposobieniem, czy może stanem zdrowia. Jednak w rezultacie dom był w jeszcze gorszym stanie niż ten na farmie. Tapety zwijały się ze ścian, a wszystko śmierdziało kocim moczem. Miejsce bardziej przypominało zawilgociałą jaskinię niż mieszkanie. 6 tygodni zajęło im doprowadzenie domu do stanu używalności. A potem adoptowali psa. Dotychczas rodzina była samowystarczalna. Hodowali własne zwierzęta, mieli warzywniak i wszystko, co było im potrzebne. Teraz sytuacja się zmieniła. Rodzina potrzebowała środków do życia. Dlatego Claire szybko zatrudniła się w lokalnym supermarkecie. Tymczasem jej mąż wędrował od jednej do drugiej pracy, nigdzie nie mógł zagrzać miejsca na dłużej, stając się przy tym coraz bardziej rozdrażniony i zaborczy w stosunku do swoich bliskich. W rodzinie zawsze wszystkiego było na minimum. Pieniędzy wystarczało tylko na rachunki i jedzenie. Nie mogli pozwolić sobie na żadne wyjścia czy wakacje. Dzieci szybko nauczyły się dyscypliny, która panowała w ich domu. Ojciec był bardzo restrykcyjny. Nie potrzebował jednak używać przemocy wobec swoich dzieci. Jego główną techniką była całkowita kontrola nad dziećmi i żoną, a system kar i nagród sprowadzał się do kar i wywoływania w dzieciach poczucia winy. Oni jeszcze o tym nie wiedzieli, ale cała czwórka, Claire, Ryan, Luke i Charlotte, byli ofiarami znęcania psychicznego. Z zewnątrz wyglądali na normalną rodzinę, ale nikt nie wiedział, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Jedną z zasad, którą oczywiście wprowadził Lance, było wspólne jedzenie posiłków. I kiedy to on przygotowywał jedzenie, mieli siadać do stołu o godzinie 16:15. Ustalił tą zasadę, doskonale wiedząc o tym, że autobus szkolny nie przywiezie chłopców szybciej niż o 16:30. Dlatego jedli zimne lub celowo przypalone jedzenie, ponieważ ojciec musiał je specjalnie dla nich dłużej przygotowywać. W ten sposób zawsze byli na przegranej pozycji, a ich poczucie własnej wartości było konsekwentnie zaniżane. Kolejną zagrywką z jego repertuaru było wymuszanie na dzieciach podejmowania decyzji, które niekoniecznie były zgodne z ich potrzebami. Ponieważ mieszkali poza miastem, a w domu się nie przelewało, nie mogli zbyt często spotykać się ze znajomymi.
Bo najzwyczajniej w świecie nie mieli pieniędzy na benzynę. Jeśli jednak dzieciom bardzo zależało na spotkaniu, to wypominał im, że teraz będą musieli bardzo zaoszczędzić na jedzeniu, bo benzyna jest droga. Jeśli zaprosili jakichś znajomych do siebie do domu, wtedy Lance siedział razem z nimi w jednym pokoju i nie zostawiał ich samych nawet na minutę. Dla nastolatków musiało to być bardzo niekomfortowe, dlatego, jak nie trudno się domyślić, nie mieli zbyt wielu znajomych. Przy każdej okazji pokazywał dzieciom, że ma je za głupsze i mniej warte od siebie. Ciągle zarzucał Luke'owi i Ryanowi, że nie są prawdziwymi mężczyznami. Ojciec był też zazdrosny o relację, w którą sam nie był zaangażowany i którą próbował zniszczyć. Czuł się również zagrożony, ponieważ jak chłopcy podrośli i poszli na studia, okazało się, że całkiem dobrze sobie radzą i nie są w żadnym wypadku głupsi od niego. A szczególnie obawiał się tego, że są już mężczyznami i nie ma nad nimi żadnej kontroli. Stali się dla niego w pewnym momencie zagrożeniem. Jak dobrze przypuszczał, będą próbowali pomóc Charlotte i Claire wydostać się z domu. Jak już wspomniałam, Lance miał obsesję na punkcie kontroli do tego stopnia, że Claire musiała pokazywać mu wszystkie rachunki ze sklepu. Miał też dostęp do jej konta bankowego. A przypominam, że tylko ona zarabiała na dom. On zaś uwielbiał spędzać czas w salonie. Miał swój ulubiony fotel, w którym siadał z laptopem i uprawiał hazard. W czasie, kiedy jego żona rozliczała się z pieniędzy wydanych na jedzenie, on bez żadnych skrupułów przepuszczał kasę na zakłady. W swojej książce Luke i Ryan opowiadają o tym, jak jednego razu ojciec wygrał dość sporą sumę pieniędzy i zamiast podzielić się ze swoją rodziną, oddał te pieniądze jakiejś osobie, którą przypadkiem poznał w internecie. Luke i Ryan porównują ojca do strażnika więziennego. Ich matka nie miała przy nim odrobiny wolności. Lance'owi nie podobało się, że żona musi wychodzić z domu, dlatego często chodził za nią do supermarketu i tam po prostu z ukrycia przypatrywał się, jak pracuje. Musiał być przy tym bardzo dobrym aktorem, bo nikt z ich otoczenia nie zorientował się, że coś jest nie tak. Lance zabraniał Claire używać social mediów, a jeśli to robiła, kontrolował jej aktywność w sieci. Od momentu, kiedy wstawała rano, do momentu, kiedy szła spać, była ciągle pod czujnym okiem swojego despotycznego męża. Claire chorowała na stwardnienie rozsiane i stres, który przysparzał jej Lance, na pewno nie działał dobrze na jej stan zdrowia.
Kiedy tego tragicznego dnia Claire i Charlotte wyszły z basenu, poszły prosto na parking. Gdy zbliżyły się do samochodu, zobaczyły, że ktoś się spod niego wyczołguje. To był Lance. Musiał schować się tam wcześniej i czekać na odpowiedni moment. Zaledwie 5 dni wcześniej Claire i Charlotte opuściły dom, który dzieliły z Lance'em. A teraz on stał i celował do nich z jednolufowej strzelby. Trzykrotnie strzelił do Claire, następnie przeładował i zastrzelił córkę, po czym skierował broń na siebie. Pracownik basenu, który usłyszał strzały, myślał, że była jakaś stłuczka na parkingu i pobiegł w tamtą stronę. Zobaczył Charlotte, która jeszcze żyła. Zdążyła tylko powiedzieć: to zrobił mój ojciec. Kiedy przybyła pomoc, było już za późno. Lance już nie żył, a Charlotte i Claire były już umierające. Ich obrażenia były zbyt rozległe. Charlotte została postrzelona w górną część brzucha. Claire zginęła od postrzału w klatkę piersiową i brzuch. Lance postrzelił się w głowę, popełniając jednocześnie samobójstwo. Cała ta sprawa wydaje się jeszcze bardziej przerażająca, bo po przeszukaniu domu i auta Lance'a policjanci znaleźli dowody na to, że planował zabić całą swoją rodzinę. Miał opisanych kilkanaście scenariuszy, w których opisywał różne możliwości, jak mógłby ich zabić. Zrobił dokładny research i zaplanował morderstwo całej swojej rodziny. Wyprowadzka kobiet pokrzyżowała zupełnie jego plany, dlatego najprawdopodobniej w akcie desperacji zabił tylko je. No i siebie. Po śmierci Claire i Charlotte, Luke i Ryan zaangażowali się w pomoc osobom, które są ofiarami nadużyć, np. władzy rodzicielskiej. W swojej książce podkreślają, że wcale nie musi dojść do przemocy fizycznej, żeby stać się ofiarą nadużycia. Sygnałami takich nadużyć i momentami, w których powinna zapalić nam się taka lampka kontrolna, są m.in. izolowanie od przyjaciół i rodziny, pozbawianie podstawowych potrzeb, takich jak jedzenie, monitorowanie czasu i monitorowanie dochodów. Luke i Ryan dostali nagrodę od BBC za mówców i inspirację roku 2020.
Odcinek powstał na podstawie książki Operation Lighthouse autorstwa Luke'a i Ryana Hart. Jeżeli oglądacie ten odcinek na YouTubie, na ekranie są widoczne zdjęcia całej rodziny państwa Hart. Jeżeli słuchacie na Spotify'u, to zapraszam na Instagram ze zbrodnią w tle, gdzie będą udostępnione wszystkie zdjęcia. Dziękuję za wysłuchanie.